Lofoty! Dzień dobry!
Dzień dobry. Po wczorajszym długim dniu i w sumie nocy też jestem nawet wyspany. Spałem chyba osiem godzin. Jest godzina ósma rano. Naprawiłem w motocyklu ciężarek przy lewej manetce, bo się gdzieś tam obsunął, czy tam wysunął. Musiałem go przykręcić. Ale zobaczcie teraz widok dzisiaj. Zupełnie z innej strony słońce i zupełnie inny widok. Zobaczcie, tu jeszcze. Jest tutaj super cicho. No zatem dzisiaj y, za chwilę zrobię sobie śniadanie i y, jadę. Chciałbym wjechać do Narvik, y, do tego Muzeum Wojny, a potem jadę na Lofoty. Jak daleko? Nie wiem, ale dzisiaj nie będę y, szarżował, aby y, znowu nie zrobić takiej sytuacji jak wczoraj. Y, żeby nie zrobić znowu takiej sytuacji jak wczoraj, gdzie nie będę mógł znaleźć noclegu. <laughs> Dlatego dzisiaj spokojnie sobie pojadę. Wcześniej popatrzę na jakiś booking. No, także do zobaczenia z trasy. Ciao.
Klucze oddane. Czas w drogę. Właśnie, może najpierw tam, gdzie chciałem, czyli Narvik. Narvik. Czyli najpierw do Narvik, w okolice Muzeum Wojny, a potem na Lofoty. No to zaczynamy tunele. I kolejny. No, widoki przepiękne.
To jest Muzeum Wojny, biblioteka. Jestem w Bjerkvik. To z takich konkretniejszych, określonych punktów to jest punkt najdalej wysunięty na północ na mojej trasie. Już w tej chwili będę jechał e, archipelagiem za chwilę e, na południe. No, to tak szybki rzut oka. Przepiękne niebo. Bezchmurne zupełnie. Temperatura w tej chwili około dwudziestu stopni. Pięknie. No. Nara. Nie wiem, czy widać kolor wody, który tutaj jest, ale to jest jakiś totalny odjazd.
Ale trzeba przyznać, że drogi są tutaj po prostu rewelacyjne. Niesamowity asfalt. Zakręty, wyprofilowanie. Rewelacja. Nie no. Kosmiczna sprawa. Kosmiczna. Jadę teraz tunelem, który ma sześć i pół kilometra. No i jest zimno. <laughs> Temperatura spada i chyba cały czas jedziemy w dół, takie mam wrażenie. No w tej chwili jest osiemnaście stopni, ale już siedemnaście. Ale jak się, jak jadę i wieje, to czuć chłód. No, nieźle. Tu chyba są takie znaki, tak jeśli dobrze czytam, to się pojawiają takie tabliczki, ile przed, ile za, czyli ile już przejechane w tunelu, a ile jeszcze do, do przejechania. I teraz jest tabliczka cztery przejechane, dwa do przejechania, czyli za dwa kilometry jest wyjazd i będzie ciepło. No w tej chwili już jest piętnaście stopni. A jak wjeżdżałem, było dwadzieścia cztery albo dwadzieścia pięć. Wow, ale zimno. <laughs> O Jezu, ale... Dobrze, że mam handbary i mi nie wieje w ręce, bo mam letnie rękawice w tej chwili. czternaście. No, nieźle. Ale zimno. trzynaście. O, już widzę wyjazd. O, ale zimno. <laughs> O! Od razu lepiej. <laughs> Ale się zrobiło. Ojejku, jak ciepło. Ogrzać się. Dobra, teraz się może zatrzymam. Chociaż tutaj... Nie.
Jestem gdzieś w górach, na parkingu. W takich pięknych okolicznościach przyrody spróbuję się poobracać, żebyście widzieli mniej więcej, co tam jest za mną. Tutaj na tym parkingu przed chwilą zauważyłem, że jest start szlaków w góry. Jakichś takich trekkingowych. Eee, nie wiem dokąd, nie wiem na którą górę. Może na tą? Nie wiem. Może też tutaj są jakieś wyjścia. Nie wiem. W każdym razie, w każdym razie miejsce gdzieś pośród gór. Przepiękne. No i y, drogi są tutaj niesamowite. Po prostu jedzie się cudnie. Te zakręty wyprofilowane. Rewelacja. Mam jakieś sto dwadzieścia kilometrów do parkingu. Yy, nie do parkingu, tylko do kempingu, na którym chcę dzisiaj nocować, więc następna e, relacja zajawkowa będzie chyba stamtąd. Na razie.
Tu jest początek szlaków czarnego i czerwonego. Tutaj chyba gdzieś idzie ścieżka. Tak. Tutaj startuję. Ciekaw jestem, dokąd prowadzi. Może tam na górę właśnie. Jakieś sto dwadzieścia kilometrów zostało do tego kampingu, na którym chciałbym dzisiaj przenocować. Takie widoczki i górki, i woda, i wysepki. I kolejna rzecz wyłaniająca się z lewej strony. Wow. Lofoty! Dzień dobry! To jest chyba ten pierwszy most. Albo może się mylę. W każdym razie właśnie wjeżdżam na Lofoty.
Ale tutaj pachnie niesamowicie. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to ten las? O rany. Nie no, ja wiem, że kolor wody. Wiem, że w kółko w tych moich filmach będzie się przy-, pojawiać yy, kilka słów. O rany, ja pier... tara, ta, ta, ale po prostu brak innych słów na to, co tutaj widać. To jest niesamowite. Te widoki są po prostu niesamowite. Co tu dużo mówić. Widoki są nieziemskie. I to wszystko są skały wulkaniczne. Nie wiem, ile czasu temu to powstało. Ile milionów, miliardów? Nie wiem. O rany. Na znaku było napisane katedra Lofoten Katedralen, czyli jakaś katedra lofocka, lofotowa. Wow, pięknie. Ale kosmos. Widać kolor wody?
Widzicie tamten most? Tamten? Mam nadzieję, że będę nim jechał. Kolejny most i pewnie kolejna wyspa. Wow, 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 wow. Wiatr dziewięć metrów na sekundę. No, czuję, czuję jak mnie. Ale most. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry, do góry, do góry. I w dół. A, światełka jakieś. I kolejny most. Ale kolor wody taki turkusowy, przepiękny. Nie wiem, czy to na kamerze widać. Bajeczny.
Dzisiejszy nocleg sponsoruje Lofoten Camping Storfjord. Miejsce przepiękne w jakiejś dolinie. Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Popatrzcie. Camping. Jeziorko. Mega. No, więc podsumowanie dnia dzisiejszego. Lofoty są... Nie mam słów, nie potrafię powiedzieć, co czuję. Po prostu to jest jakiś tak totalny kosmos, co tutaj widać, w takiej ilości, w takim nadmiarze, że nie mam słów. Po prostu można byłoby zatrzymywać się co pięć minut, ponieważ każdy, każdy fragment drogi pokonany i spojrzenie pod innym kątem, z innego miejsca, w którąkolwiek stronę powoduje, że widać, że widzi się coś zupełnie nowego. To jest jakiś, nie wiem, naprawdę, nie, nie potrafię nawet tego nazwać. Jest to, to tak niesamowite, co tutaj widać. Nie wiem, poziom, droga na, na wysokości poziomu morza i wyrastające na ileś set metrów w górę skaliste góry, szczyty. No, kosmiczne doznanie, naprawdę. Jutro chciałem pojechać już na samo południe, bo mam niedaleko, chyba około siedemdziesiąt kilometrów do tej miejscowości A. Tak, nie wiem, czy to się tak czyta, ale to jest też punkt obowiązkowy, więc jutro bym chciał tam pojechać. Najpierw pojadę do Moskenes zobaczyć, jak są promy i ewentualnie zabukować sobie bilet na prom do Bodo i dalej podjechać do A, zrobić kilka tam rundek do, do yy, yy, tam jeszcze jest taka jedna plaża, Ramberg. Chciałbym te, tam też podjechać. No i potem na prom do Bodo i co dalej? Zobaczymy. Będę dawał znać. A tymczasem dobranoc. Pa.